Z Piotrkowic Małych, ma dwadzieścia osiem lat i jest trenerem. To jest człowiek sportu, marzył o tym, aby otworzyć siłownię i ją otworzył.
Ale potem niestety przyszła pandemia, która wywróciła wiele takich biznesów. A chce oczywiście dalej powalczyć o swoje marzenia i opowie nam, mam nadzieję, kiedy tutaj wejdzie do nas na górę za chwilkę Dominik Domagała, jakie ma plany dalej. Oczywiście nie licząc zdobycia góry Midoriyama.
Bardzo wysoki Dominik, sto dziewięćdziesiąt centymetrów, dwadzieścia osiem lat, osiemdziesiąt kilogramów. To wszystko trzeba przenieść nad basenami poszczególnych i kolejnych przeszkód toru Ninja Warrior. Dobrze, brawo, trzecia pokonana.
Dominik Domagała brał udział w czwartej edycji Ninja Warrior Polska. Tam doszedł do półfinału, także poznał już smak przeszkód naszego toru.
Ale innych przeszkód. I o tym musimy pamiętać.
Nie będzie problemu oczywiście, zważywszy na gabaryt, jakim dysponuje Dominik Domagała. I teraz technika, dobry swing, mocny chwyt.
Dobrze, brawo Dominik.
Lekko.
No i teraz troszeczkę zakręcił się na tym wąsie Dominik Domagała. Będzie walka na tej przeszkodzie, znowu problemy.
Nie, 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 jeszcze nie. Ale dobrze, że nie decydował się tyłem. Haha, this is how we do it.
Dobrze, że nie w bok. Skoncentrowany, to nie ma uśmiechu. Tu jest tylko koncentracja, skupienie w głowie, rozplanowanie przejścia kolejnej przeszkody. Zostały dwie i będzie u nas na górze. No, szarpnął go ten drążek, ale chwyt ma bardzo mocny.
dwadzieścia osiem lat, sto dziewięćdziesiąt centymetrów, osiemdziesiąt kilogramów. Wydaje się, że warunki fizyczne skrojone na to, aby śmigać po tych przeszkodach. I na razie potwierdza nam to Dominik Domagała.
Brawo, brawo Dominik, jeszcze jeden drążek i później już będzie ta blisko. E, bezpieczna platforma trzyma. Ostatni drążek Dominik Domagała.
Formalność? Wysoki chłopak do, doskoczy, dobiegnie, doleci.
Zobacz, zobacz!
Będzie na tej ścianie, tak jest, już widzę paluszki.
Chłopaku, poczekaj na nas!
I widzę całego. <laughs>
No gdzie byliście, panowie? <laughs> Za szybki jesteś po prostu!
O, kapitalna robota, Dominik.
Dzięki, dzięki.